Rozdział pierwszy. Święta pełne okazji. Wszystko zaczęło się pewnego wiosennego poranka, kiedy to słońce wyglądało zza chmur, jak ciekawski kot, co zagląda przez okno, próbując wypatrzeć coś interesującego. Na podwórku pachniało świeżością, wiosną i kiełbasą. A dokładnie kiełbasą z kuchni pani Klaudii, która akurat smażyła coś pysznego, a zapach unosił się daleko poza próg domu, drażniąc nozdrza wszystkich stworzeń w promieniu stu metrów. W tym właśnie promieniu znajdowała się Buda. Buda Budynia. Budyń, mops z charakterem większym niż jego gabaryty, właśnie przeciągał się leniwie na swoim ulubionym kocyku w kratkę. Miał mordkę, która zawsze wyglądała, jakby kombinował coś nie do końca legalnego. I przeważnie to była prawda. Chrupiąca, podsmażana. Skąd ja to znam? Mruknął do siebie, machając uchem, gdy zapach zawiał prosto w jego nos. Toż to śniadanie mistrzów. Ale zamiast ruszyć do kuchni jak pies normalny, Budyń zrobił coś zupełnie innego. Otworzył jedno oko, potem drugie, a potem bardzo ostrożnie przyłożył ucho do deski budy. Z wewnątrz domu dobiegały odgłosy rozmowy. No tak, trzeba będzie przygotować święconkę. Jajka, kiełbaska, chleb, trochę soli, baranek, mówiła pani Klaudia. I rzeżucha, dodał jakiś głos, zapewne jej siostrzenica, mała Hania, która uwielbiała dekorować koszyczki wielkanocne brokatem, aż wyglądały, jakby je stworzył jednorożec z A D H D. Budyń zamrugał. Święconka? Święta? Kiełbasa, chleb i baranek. Jego mózg, zwykle nieco ospały poza porami obiadowymi, nagle zaskoczył jak stary blender po wymianie bezpiecznika. Pomysł wpadł mu do głowy z takim impetem, że niemal spadł z kocyka. Wielkanocny koszyczek, ale nie byle jaki, koszyczek podwórkowy. A kto się nim zajmie? Ja oczywiście. Budyń, opiekun tradycji, ambasador kiełbasy i kustosz koszykowych wartości, pomyślał z dumą.
Natychmiast wyskoczył z budy z zapałem, który zwykle rezerwował tylko na pogoń za listonoszem albo gonitwę za spadającą parówką. Pobiegł przez podwórko jak burza i zaczął zwoływać zwierzęta. Da uwaga, uwaga! Zapowiadam coś wielkiego! Krzyknął, stając na skrzynce po jabłkach, która chwiała się dramatycznie pod jego ciężarem. Pierwsza zareagowała kura Zośka, która właśnie ćwiczyła jogę na jednej nodze. Co znowu, Budzioszku? Zapytała z lekkim westchnieniem. Zbliża się Wielkanoc, moi drodzy, oznajmił mops z dramatyzmem, który mógłby zawstydzić aktora teatralnego grającego szekspirowskiego księcia. Czas wspólnoty, tradycji, święcenia jajek i jedzenia do nieprzytomności. Jedzenia? Zapytał zaintrygowany koń Łatek, który dotąd uważał, że święta to głównie nudne sprzątanie i ogólne zamieszanie. No tak, ale nie byle jakiego jedzenia. Proponuję, żebyśmy razem stworzyli nasz własny podwórkowy koszyczek wielkanocny. Każdy coś przyniesie, dorzuci coś od serca i razem jako wspólnota uczcimy to święto. Jak przystało na porządnych, zorganizowanych mieszkańców podwórka. I kto się zajmie tym koszyczkiem? Zapytała podejrzliwie koza Klementyna, która znała Budynia nie od dziś. Ja, oczywiście, odparł z dumą. Jako gospodarz i opiekun koszyczka zobowiązuję się dbać o niego z sercem, uczciwością i pełnym zaangażowaniem. Będę jego stróżem, wielkanocnym strażnikiem tradycji. A nie dlatego, że chcesz mieć wszystko pod nosem, co? Mruknął kot Miecio, który właśnie czaił się na motyla, ale zatrzymał się, żeby posłuchać tego dziwnego przemówienia. Skądże, Mieciu? Nie rozumiem, skąd u ciebie takie skojarzenia. Oburzył się Budyń teatralnie. Ja po prostu rozumiem wartość świąt, ducha wspólnoty, magię jajka i siłę rzeżuchy. Chcę, żebyśmy zrobili coś razem.
Zwierzęta spojrzały po sobie. W sumie brzmiało nieźle. Nie każde z nich miało okazję brać udział w ludzkich świętach, a perspektywa zrobienia czegoś wspólnie i najedzenia się przy okazji była całkiem kusząca. To ja przyniosę jajka, zadeklarowała kura Zośka z dumą. W końcu to moja specjalność. Ja dam kawałek sera, koziego oczywiście, dodała Klementyna z zapałem. Ja przyniosę chleb, mam kilka sucharków w stajni, zarżał Łatek. A ja świeżą rzeżuchę, zadeklarował gąsior Gucio, który miał ogródek pełen zielonego dobra. A ja mleko, najlepsze jakie mam, w ozdobnej butelce, bo to święto, dodała krowa Matylda z uśmiechem. A ja coś się znajdzie, powiedział kot Miecio z tajemniczym uśmieszkiem. Może kawałek babki, którą przypadkiem znajdę w kuchni. Wszyscy roześmiali się głośno. Świetnie! Zakrzyknął Budyń. Razem stworzymy coś pięknego, a ja na końcu dorzucę coś od siebie, jak już będę wiedział, czego brakuje, żeby koszyczek był idealny i zawierał wszystko, co potrzebne, by uczcić tradycję. Każde zwierzę spojrzało na niego z uznaniem. Budyń, choć czasem cwany i nieco rozkojarzony, potrafił zorganizować coś naprawdę od serca. A jego przemowy, choć przesadzone, zawsze były wygłaszane z pasją godną profesora historii sztuki. Święta łączą serca, powiedział wzruszonym tonem. Niech nasz koszyczek będzie symbolem wspólnoty i wielkanocnej miłości. Niech łączy nie tylko jajka, ser i sałatę, ale i duszę. I brzuchy, dodał Gucio z rechotem, który rozbrzmiał echem po całym podwórku. I tak, przy pełnej aprobacie wszystkich zwierząt, Budyń został oficjalnym opiekunem wielkanocnego koszyczka. Wziął stary wiklinowy kosz pani Klaudii, po cichu, bo nie był do końca pewien, czy nie służył czasem do noszenia prania, i ustawił go tuż przy swojej budzie.
Tu będzie bezpieczny, powiedział, głaszcząc koszyk łapką. Nikt go nie ruszy, nikt. Ale gdy nikt nie patrzył, oblizał się z ukontentowaniem i dodał cicho: a ja będę miał wszystko na oku i pod nosem. <laughs> Wiosna pachniała nadzieją. Wielkanoc zbliżała się wielkimi krokami, a Budyń, jak zawsze, miał plan. Rozdział drugi. Koszyczek rośnie. Wiosna rozgościła się już na dobre. Słońce świeciło tak jasno, że nawet staruszek Jeż Marian wyjął okulary przeciwsłoneczne i przestał burczeć na dzieciaki biegające po trawie. Trawa zresztą też urosła na tyle, że kura Zośka mogła w niej robić miniaturowe labirynty. I robiła to codziennie, skrzecząc radośnie przy każdym skręcie. Ale teraz na podwórku nie było czasu na zabawy, bo wielkanocny koszyczek się powiększał. I to nie w przenośni. Był już tak pełen dobroci, że Budyń musiał dostawić obok niego starą poduchę, żeby mógł na niej wygodnie siedzieć w roli wielkanocnego strażnika tradycji. Każdego dnia inne zwierzę przynosiło coś do święconki i każde spotkanie kończyło się mini ceremonią i, jakżeby inaczej, przemową Budynia. Pierwsza pojawiła się kura Zośka. I to z jakim wejściem? Niosła się jak paw, tylko z kurzym grzebieniem, a pod skrzydłem trzymała. Oj, jajka! Świeżutkie, dzisiejsze, jeszcze ciepłe! Ogłosiła dumnie, stając przed koszyczkiem jak artystka przed swoją rzeźbą. Budyń podniósł się z poduszki, poprawił kocyk i wstał z godnością, jakby właśnie odbierał medal za bohaterstwo. Ach, Zosiu, Zosieńko, twój wkład do naszego koszyczka to nie tylko jajka, to symbol nowego życia, odrodzenia i wartościowego białka. Wzruszasz mnie. No, w sumie jajka wzruszają wszystkich, mruknęła Zośka z zadowoleniem. Złożyła trzy piękne jasnobrązowe jajka do koszyczka, a Budyń ostrożnie je przeliczył, po czym pokiwał głową. Cudowne proporcje, idealne na święconkę lub na jajeczniczkę, ale wiadomo, nie ruszamy do niedzieli.
Następna była koza Klementyna, znana z tego, że często potrafiła pokrzyżować plany cwanego mopsa. Och, mam coś wyjątkowego! Zawołała, podchodząc energicznie. Sery własnej roboty, jeden twardy, drugi miękki, a trzeci w ziołach, z rozmarynem. Ach, aromatyczne dzieło! Powiedział Budyń, przymykając oczy jak koneser sera, choć w rzeczywistości znał się głównie na kabanosach i parówkach. Koza ułożyła sery w koszyczku obok jajek, które teraz wyglądały jak w spa, relaksujące się w towarzystwie serów i słońca. <laughs> Klementyno, powiedział Budyń uroczyście, twoje sery nie są tylko zwykłą przekąską. Są pieśnią pasterza, darem koziej kultury. To symbol tradycji pochodzącej z górskich pastwisk. To jak wejście na szczyt dobrego smaku. Wzruszyłaś moje podniebienie, choć jeszcze nie próbowałem. Ale już się wzruszyło. Koza zarżała radośnie. Oby nikt ich nie zjadł przed czasem, budzioszku. Ależ skąd? Tu wszystko pod ochroną mojego nosa. Zapewnił, po czym polizał z ukosa jeden kawałeczek, niby przypadkiem. Budyń, mam test aromatu, nic więcej. Musiałem sprawdzić, czy aby przypadkiem nie są zepsute i nie zagrażają jajkom. Następny pod budą mopsa zjawił się koń Łatek. Był spokojnym, powolnym koniem, ale jeśli chodziło o jedzenie, miał opinię smakosza. Przyniósł suchy, chrupiący bochenek chleba, zawinięty w starą gazetę. Może nie świeży jak poranna rosa, ale chrupiący jak zapałka, powiedział dumnie. Chleb to fundament święconki, zawołał Budyń z taką powagą, że Matylda aż się zatrzymała w przeżuwaniu trawy. Bez chleba nie ma świąt. Bez chleba nie ma tostów. Bez chleba nie ma sensu. Łatku, złożyłeś dar godny wielkanocnego rycerza zakonnego. Koń parsknął. To tylko chleb, budziochu.
Tylko chleb? Oburzył się mops teatralnie. To podstawa cywilizacji, to esencja dojrzewających kłosów na polach. To jeden z najcenniejszych darów kochanej matki natury. Złote kłosy zmieniają się w pyszniutki, chrupiący chlebuś. I chleb zawinięty w gazetę trafił na sam środek koszyczka. Po chwili pod budę przyczłapał gąsior Gucio, który akurat wyszedł z ogrodu, gdzie doglądał sałat i selera jak zawodowy ogrodnik. Zielone, świeże, chrupiące, powiedział, rzucając rzeżuchę zamaszyście, jak bukiet kwiatów. Guciu, twoja sałata to nadzieja, zieleń życia, witamina A i C, powiedział Budyń, wąchając listki z takim zachwytem, jakby to były najlepsze perfumy o zapachu kiełbasy. I jeszcze pokropiłem je rosą z poranka, dodał Gucio wyraźnie dumny. Zatem to nie sałata, to magiczną zieleń mamy w koszyczku, krzyknął Budyń, unosząc łapkę teatralnie. Zielone złoto Wielkanocy. Następna była krowa Matylda, która przyszła z butelką mleka tak elegancko ozdobioną, że wyglądała jak eksponat z wystawy sztuki nowoczesnej. Dla naszej święconki, najlepsze jakie miałam, prosto z porannego udoju, rzekła, stawiając butelkę przy koszyczku. Budyń znowu przemówił. Matyldo, ty nie przyniosłaś zwykłego mleka, ty przyniosłaś biały poemat. Smak dzieciństwa, substancję czystej dobroci, białe złoto w najczystszej postaci. No już, już, zaśmiała się krowa. Tylko nie wypij tego przed Wielkanocą, bo ci się odbije serem. Budyń postawił butelkę w cieniu, żeby się nie zagrzała, i przyniósł jej nawet mini daszek z kartonu po mleku. Zasługuje na ochronę V I P, oznajmił. Na końcu pojawił się kot Miecio, skradając się jak złodziej w nocy. W pysku niósł coś żółtego, z lukrem. Co to? Zapytał Budyń. Babka. Wielkanocna. Z kuchni. Ale to sekret. Miecio zmrużył oczy. Nikt nie widział.
Czyli zdobyta! Zawołał Budyń w ekstazie. Miecio, ty jesteś jak Indiana Jones, tylko w futrze. Ta babka to ukoronowanie naszego koszyczka. Jesteś przodownikiem tradycji. No dobra, tylko nie pokazuj pani Klaudii, bo od rana jej szuka. Mruknął Miecio i zsunął babkę do środka. Udawaj, że ją upiekłeś. Z przyjemnością, powiedział Budyń, klepiąc się po brzuchu z zadowoleniem. Koszyczek prezentował się pięknie, pełen kolorów, zapachów i świątecznej atmosfery. Stojąc przy budzie Budynia, wyglądał jak małe arcydzieło kulinarne. Ale jedna rzecz była podejrzana. Budyń wciąż nic nie dołożył. Każdemu tylko tłumaczył. Poczekajmy, zobaczymy, czego będzie brakować. Wtedy ja dorzucę idealny składnik, taki, który wszystko połączy. Zwierzęta kiwały głowami. To miało sens. Ale niektóre z nich, jak koza Klementyna i kot Miecio, spojrzały na siebie porozumiewawczo. On coś knuje, mruknęła Klementyna. Albo głoduje, dodał Miecio. A Budyń, siedząc dumnie przy swoim koszyczku, machał ogonkiem i mówił: Wszystko pod kontrolą, święta będą piękne, dzielmy się dobrem, a koszyczek niech rośnie. I rósł, a z nim apetyt Budynia. Rozdział trzeci. Święta prawda. Wielkanocny poranek nadszedł w ciszy i spokoju. Tylko ptaki śpiewały, słońce wstawało, a krowa Matylda ziewnęła tak szeroko, że wróbel, który siedział na jej nosie, wpadł do środka i z piskiem wyfrunął, twierdząc później, że prawie został śniadaniem. Podwórko pachniało świętami. Gdzieś z okien domu niósł się zapach pieczenia nowej babki, z komina sączył się dym, a nad całym światem unosiła się aura wielkiego głodu.
Ale zwierzęta nie martwiły się o jedzenie. Przecież był koszyczek. Ten sam, który przez ostatni tydzień zapełniał się darami serca i żołądka. Ten sam, którego pilnował Budyń, strażnik tradycji wielkanocnej. O świcie zebrały się wszystkie przy budzie mopsa, pełne świątecznej ekscytacji. Budyń! Budzioszku, już pora! Zawołała kura Zośka, stukając dziobem w garnek jak w dzwon. Mops przeciągnął się teatralnie, jakby właśnie wstał po wielkiej naradzie z aniołkami. W rzeczywistości wyglądał dość podejrzanie. Pysk miał lekko zaklejony lukrem, futerko wokół brody było tłuste, a jego brzuch wydawał dźwięki przypominające przeciągający się walec drogowy. Witajcie, moi współbracia i współsiostry w świętej tradycji Wielkanocy, powiedział z lekkim bełkotem. Dziś dzień radości, dzień dzielenia się. No to dziel! Krzyknął koń Łatek, który już obgryzał własne kopyta z głodu. Budyń z namaszczeniem podszedł do koszyczka, uniósł kocyk i zamarł. Wszyscy zamarli. Koszyczek był pusty. Prawie. Leżała tam tylko jedna pusta skorupka jajka, w dodatku lekko nadgryziona. Trzy okruszki chleba i listek sałaty, który wyglądał, jakby już raz został przerzuty i oddany losowi. Na chwilę zrobiło się tak cicho, że słychać było, jak mucha zatrzymała się w locie i sama zapytała, co tu się właśnie wydarzyło? Zośka spojrzała z niedowierzaniem. Gdzie są moje jajka? I moje sery? Zapytała Klementyna. Mój chleb! Wyszeptał Łatek, jakby to była scena z dramatu. Kot Miecio prychnął. Babka zniknęła. Ktoś ją zjadł i mam swoją teorię. Wszyscy spojrzeli na Budynia, który już odwracał się dyskretnie, próbując przykryć koszyczek kocykiem.
No, może jakiś lis się zakradł, albo ee, kuna. Kuna wielkanocna. Słyszeliście o takiej? Taki mitologiczny stwór, co zjada święconki. Próbował ratować sytuację. Koza Klementyna uniosła brwi. Mitologiczny stwór, który zostawia ci lukier na brodzie? Eee, to może cud wielkanocny. Jedzenie zmartwychwstało i, i poszło w świat. Do potrzebujących, jak święty śledź. O nim też nie słyszeliście. W tym momencie odezwał się gąsior Gucio, który przybiegł spóźniony, bo zaspał w swojej ulubionej kałuży. A ja cię widziałem, Budyniu. Mnie? Zapytał mops niewinnie, robiąc oczy większe niż księżyc. Tak, wczoraj wieczorem. Leżałeś pod dębem z tłustą brodą i mruczałeś coś o najlepszej święconkowej wyżerce w życiu. Połowę babki miałeś na uchu. Zapanowała cisza. Budyń przełknął ślinę. Albo lukier, który jeszcze został w gardle. Dobrze, powiedział w końcu. Zjadłem wszystko. Nie mogłem się powstrzymać. To wszystko tak pachniało. Jajka mówiły do mnie, zjedz nas. Ser śpiewał, babka tańczyła sambę. A ja? No, jestem tylko mopsem. W dodatku z bardzo słabą wolą. Zwierzęta patrzyły na niego i choć wyglądały na zszokowane, żadne z nich nie krzyczało. Nawet Klementyna nie próbowała go pacnąć ogonem. W końcu przemówiła Matylda. Budyń, trzeba było powiedzieć, że jesteś głodny. A, ale to miała być piękna tradycja. Wspólnota. Wzruszające przemowy. Święta w stylu wow. Myślałem, że uda mi się powstrzymać, ale to jest silniejsze ode mnie. Sapnął mops z łapkami skrzyżowanymi na brzuszku, który teraz wydawał dźwięki jak bębny z koncertu reggae.
Może i były przemowy, powiedział kot Miecio, ale teraz czas na czyn. I wtedy stało się coś pięknego. Zośka wróciła z jajkami. Klementyna dorzuciła nowy plaster sera. Łatek przyniósł świeżutki chleb. Gucio znowu przyleciał z bukietem sałaty. Matylda postawiła nową butelkę mleka, a Miecio znowu zakradł się do kuchni i po chwili przyniósł kawałek babki w serwetce. Tylko teraz, powiedziała kura, wszyscy dzielimy się razem. A Budyń? Zapytał Gucio. Co z nim? Budyń, powiedziała Matylda. Najpierw posłuży przy stole. I mops z czapką kucharską zrobioną z papieru krążył z talerzykami, podając wszystkim porcje. Oglądał każdą potrawę, oblisując się teatralnie, ale trzymał się dzielnie. Proszę, świeżutka sałata dla Zośki, jajeczko dla Miecia, chlebek dla Łatka, mleko dla Gucia. Tfu, na odwrót. No, nieważne. Zwierzęta jadły, śmiały się i opowiadały historie. A Budyń siedział z boku, wzdychając. W końcu Klementyna machnęła kopytem. Siadaj z nami, Budzioszku, masz tu swoją porcję. Naprawdę? Zapytał wzruszony. Jak? Ale pamiętaj, by się dzielić, bo jak nie, to zrobimy z ciebie pasztet. I wtedy wszyscy wybuchnęli głośnym śmiechem, który poniósł się po całym podwórku i przypominał wszystkim o pięknym, wspólnie spędzonym czasie pełnym radości. A Budyń nauczył się, że kiedy dzielisz się z innymi, wszystko smakuje lepiej.